No i nadszedł ten czas. Dzisiaj kompleksowa wymiana. Wymieniamy chłodnicę, nówka przyszła i nagrzewnicę. I nagrzewnica tutaj. Dodatkowo węże do nagrzewnicy. Kupiłem nową, bo kupowałem wcześniej używane i chodziły krótko. Nie opłacało się to w ogóle. Mogłem kupić od razu nową, a nie trzy używane. Także dzisiaj wymieniam chłodnicę i nagrzewnicę. Nagrzewnica temat dobrze znany dla wszystkich użytkowników Fronter. No z tego powodu, że krąży opinia, że żeby ją wymienić, trzeba rozebrać calutką deskę rozdzielczą, kierownica, schowki, przedni panel, żeby się do niej dostać i wyciągnąć ją z kieszonki. Ja tam już zajrzałem parę dni temu. No i stwierdzam, że wymienię ją bez ściągania tego, tego wszystkiego i myślę, że uda mi się to wymienić sposobem troszkę inwazyjnym, bo trzeba będzie uszkodzić plastik, kieszonkę, która trzyma nagrzewnicę, ale że to jest pod spodem, że tego w ogóle nie widać. Także wolę tak zrobić, niż cały dzień się męczyć ze ściągnięciem tej deski i później to składać do kupy. To jest samochód na ryby do lasu, także nie będę tutaj cudował. Także zapraszam do oglądania. To są te przewody od nagrzewnicy. Je wymieniam całkiem na nowe, bo nie wiem, czy jeden też nie podciekał gdzieś. Odczepiam je, żeby już nagrzewnica była luzem, żeby nic jej tutaj nie trzymało. Dobra, udało mi się wyjąć jeden przewód, ten górny. Kurde, z pięć minut z tym walczyłem. Zakamienione. Dobra, da... Schowek mamy zdjęty. Teraz odczepiamy wtyczkę od nawiewu. Odsuwamy ją sobie i demontujemy ten tunel. O, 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 jest. No i tak wygląda moje miejsce nagrzewnicy, ta kieszeń, ona już jest połamana. Nie mam jak tego nagrać, ale powiem, o co chodzi. Powiem, jak, jak ja to sobie wymyśliłem. Obcinam tu te rurki, bo ta nagrzewnica już mi nie jest potrzebna.
Wycinam tu ten plastik na równo z tą kieszonką i wtedy wychodzi mi nagrzewnica w dół, bez zdejmowania deski. I tak to wygląda. Wyciąłem sobie spód tej kieszeni. Teraz muszę tylko obciąć te rurki i wydostać tą nagrzewnicę. Mam wycięte te rurki. Tak to wygląda. I teraz nagrzewniczkę sobie elegancko do, do dołu wysuwam i wyjmuję. Udało się wyciągnąć. I proszę bardzo. I nagrzewniczka jest na zewnątrz. Tutaj ona gdzieś podciekała na dole. Troszkę kamienia od spodu. Ciężka jest. Ta nowa, co kupiłem, jest, jest dużo lżejsza, czyli, czyli ma kamień. A teraz jeszcze ważna sprawa, czy ta, co przyszła, jest taka sama. Wydaje się taka sama. To samo, no to dobrze, to dobre kupiłem. Także yy, teraz montaż, montaż. Yy, <laughs> no i właśnie. Tu jest druga część tak zwanego druciarstwa, że tak powiem. Yy, tutaj ta nagrzewnica sobie wejdzie do kieszeni, ale tych przewodów tam nie ma szans wcisnąć. Także tutaj się właśnie o to rozchodzi, że te przewody będę ucinał też. Widziałem, że tak już ktoś robił. Ja je obetnę gdzieś tutaj, żebym mógł wsadzić spokojnie. I węże będą zaciśnięte nie pod maską, tylko tutaj. Tutaj będą opaski założone. Ta metoda jest dużo szybsza niż dwa dni siedzenia i rozkręcania tych wszystkich desek. I powtarzam kolejny raz, to jest auto do lasu i na ryby, a nie do kościoła. Także jak komuś taka metoda nie odpowiada i chce mieć wszystko tam elegancko zrobione, czyściutko, tak jak fabryka, no to musi ściągać deskę, bo inaczej tego po prostu nie zrobi. No dobra, działam dalej. Aha, jeszcze jedna rzecz. Należy pamiętać, żeby tą kieszeń sobie wyczyścić, jak już tą mamy, bo zobaczcie, ile tu jest syfu nazbieranego, jakichś paprochów, liści. Także czyścimy to i dopiero działamy dalej. Węże mam poobcinane, to znaczy te przewody. Je trzeba troszeczkę podgiąć, bo one się różnią kształtem, tak jak były w tamtej nagrzewnicy. Trzeba je troszeczkę zagiąć do środka, węże nałożyć, tu opaskami ścisnąć i już. No i najtrudniejszą rzeczą było wciśnięcie tych rurek, znaczy tych węży na rurki, ale się udało. One są teraz połączone w kabinie, a nie w komorze silnika. Tutaj daję na to opaski i ściskam. No i dobra, tak to właśnie wygląda. Miałem tutaj dać blaszkę jeszcze podtrzymującą stąd dotąd i ją tu zanitować do plastiku.
Także ja tutaj pokazuję taką metodę, jak ktoś chce ściągać deskę i mieć wszystko jak fabryka dała, no to niech ściąga. To jest tylko moja metoda, ja nikomu tego nie każę robić. Także to jest taki mały patent na wymianę nagrzewnicy bez ściągania deski. Da się, da się, ale trzeba pokombinować trochę. Dwie godzinki i po robocie.